Zrobimy sobie herbatkę z cytrynką. No. Ach. Czemu kabel jest taki krótki? No co ty? Porty i wszelakie seryjne numery. W środku. Hmm. Więc y, tak wygląda. No i półtora litra. No to całkiem spoko. Zobacz, jaką mamy wodę w Rzeszowie. To jest tragedia. To jest, chłopie, tragedia. Patrz. Widzisz to? To jest taki, jakiś taki piach, kamień. To jest kamień dosłownie. dwa tysiące pobiera i temperatura wzrasta. Wzrasta szybko. Zobacz, jak szybko leci. Do stu stopni. Wow. No leci. Powiedzmy, że jeden stopień to jest jedna sekunda. Robi wrażenie. Masz jeszcze opcję podtrzymywania temperatury. czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć. Fajnie. Miętowa. No. Gorąca. Pozdrawiam i polecam.